Tylko kwestia ogarnąć samochód i na którym biegu lecimy. Patrz, jak tu się zbliżam do ziomeczka. Tu trochę zwaliłem, ale niech Patryczek tym razem jedzie pierwszy. Skupiłem się na jego światłach i naprawdę idzie to dobrze teraz. Jeszcze nuta nam fajna weszła. Ja pierdolę, patrz, jak się kleimy tutaj, Patryk, co my odpierdalamy.
Telefon na scenę, iPhone 7. Pyta, czy zejdę, wyjdę, wejdę, nie, czy jestem sam, co potem i wyciąga rękę. Nie jest.
I patrz, i przekładka, i z powrotem bez gazu.